Hej, hej, witajcie, z tej strony SpidekS, a to jest mój pierwszy odcinek Zagrajmy w Need for Speed World. Yy, dobra. Nazwijmy się SpidekS. I będzie no to Wizard. Dobra. Niech tak będzie. Mm. A tego Chińczyka sobie weźmiemy, nawet fajnie wygląda. Taki, kurde, wiecie, taki siłacz, okej? Dobra, kontynuuj. Teraz jakieś auto sobie wybierzmy. Mhm. Dobra. Okej, to było szybkie cięcie. Myślę, że ten Mitsubishi będzie w sam raz. No to kupujemy ten samochód. No i... <clears throat> No i idziemy na pierwszy wyścig. Okej. Kontynuuj. Dobra. Kapuję. trzy, dwa, jeden, zero. Myślę, że dobrze idzie to nagrywanie. Na razie lagów nie ma. Okej, no to tak, może wam trochę opowiem. Gra jest fajna. Yy, no zależy. Będziemy tuningować auta, będziemy je malować. Teraz muszę nazbierać trzysta tysięcy na moje konto, aby sobie kupić takiego Chevroleta i go przemienić na klasę C. Dodać mu fajny tuning. My to wszystko będziemy robić, ale to będzie w dalszych odcinkach. Na razie takie, wiecie, zwyczajne wyścigi robimy. O lol. Dobra, panuję, panuję. <clears throat> No i tak, szczerze wam powiem, gra jest fajna. Odcinki będą trwać, będą trwać nie więcej niż dziesięć minut. Postaram się tak, tak jedenaście minut to będzie najwięcej odcinek trwał. A teraz po prostu, no, jedziemy i pompujemy, wiecie.
No, ogólnie myślę, że wam się spodoba ta seria, bo mi się naprawdę podoba jeżdżenie takimi autami. Link w opisie do tej gry będzie. Ja już grałem w tą grę, ogólnie miałem sześćdziesiąty poziom, a wbijam go dwa lata. Wiem, że dwa lata to jest dużo, ale wiecie, no. Ja mogłem tylko przez weekendy grać najwięcej to dwie godziny. A tam jak grałem, to wiecie, same pościgi i jakoś tak się ekspiło. A tutaj ja chcę tak trochę wyścigów, trochę pościgów. Dobra. <clears throat> Oto wynik twojego pierwszego wyścigu. Wyświetlone są imiona wszystkich uczestników wraz z informacją o samochodzie. Ekstra. Tutaj możemy zobaczyć, sprawdzić informacje, których jeszcze nie mamy. Tutaj jest ogółem i tak dalej. Dobra. No, nitro nam się przyda. Yy, teraz idziemy na kolejny wyścig. Klikamy M i wchodzimy na kolejny wyścig. Ok. Na razie gramy przeciwko komputerowi, a więc nie myślcie sobie, że tacy uczestnicy są na przykład tacy słabi, bo naprawdę nieraz trudno pokonać ich, ale to po prostu <clears throat> czas, trzeba czas na to, aby sobie fajnie stuningować auto, no bo wiecie, nieraz mi się trafia, że idę na jakiś wyścig, a tam klasa S, a ja mam klasę B. No i jak to wygrać? Na przykład jakieś, nie wiem, dobre Porsche, czy tam Lamborghini Aventador stuningowane, wszystko na cztery gwiazdki. No to z takim przeciwnikiem, na przykład, mm, nie wiem, na przykład Lexusem I S, czy coś w tym stylu, no nie idzie wygrać. No i to jest właśnie ten problem, że tutaj nieraz dobiera tak, i to mnie wkurza, że to tak słabo trochę dobiera. A warto y, jeździć po, po tych, no po skrótach, to wam na pewno pomoże. Widzieliście, ja tutaj przed chwilą wjechałem w skrót. Nic przy tym nie straciłem. A plus w tym, że y, o wiele y, jesteśmy, o wiele szybciej jesteśmy do mety. No, skróca nam się po prostu droga o kilka tam metrów. A to zawsze kilka metrów to ważne, no bo wiecie, to zawsze kilka metrów i ktoś nas może doścignąć. Klikniemy jeden, to mamy nitro, wzmocnienie dostaliśmy. Fajnie, fajnie.
Nitro to jest tak. Nitro to jest po prostu przyspieszenie. Jest jeszcze katapulta. To też jest przyspieszenie, tylko że słabsze, ale trwa więcej. Yy, jest magnes. Ogólnie na wyścigach teraz jak mamy, jest magnes, z czego jak klikniemy magnes, jak ktoś nas wyścignął, to wtedy ruch drogowy, ruch, ruch drogowy czy ruch uliczny, no po prostu jeżeli jedzie jakieś auto komputerowe, no nie, my jedziemy, to one w nas skręca i tak jakby chciało nas staranować. I jest jeszcze tutaj yy, taka tarcza, czy nie, to jest odnowienie, że weźmiemy nitro i katapultę, klikniemy to odnowienie i od razu znowu możemy kliknąć nitro i katapultę. A tak to trochę musimy poczekać. <clears throat> Tutaj jak widzicie już nam się pojawiło o wiele więcej do tych, tych, tych. Ja jeszcze jeden sobie wezmę, zrobię wyścig i chyba będziemy kończyć ten odcinek, nie wiem. Ale chyba będziemy go kończyć, bo no nie mogę tak nagrywa-, nagrywać długich odcinków. O, ten jest, o. Patrzcie, klikniemy magnes i na przykład tutaj jest magnes i jak będzie jakieś auto, to on w niego wjedzie. O lol. Jeszcze może sobie katapultę weźmiemy. I patrzcie, teraz odnowienie i od razu wszystko możemy wziąć. Oprócz katapulty, bo jeszcze ją używamy. <clears throat> Tutaj koleś pojechał na skróty. Komputer. Komputronik taki, kurde. No nie. Wszystko za nas robi. Jest pompa. Wow. I jak klikniemy E, to możemy sprawdzić z tyłu, czy ktoś za nami jedzie, czy nie. Oczywiście to można się patrzeć na mapkę, ale czy ktoś chce nas zaraz zdjąć, wiecie, z drogi, czyli popchnąć, popchnąć. No, różnie bywa.
Sami o tym wiecie, że różnie bywa. Okej. No już zbliżamy się do mety. Jeszcze wam pokażę jedną fajną sztuczkę, który, który, z czego niektórzy tego jeszcze <clears throat> nie wiedzą. I chciałbym wam to zaprezentować. A jeżeli ktoś wie, to niech wie. No nie. <laughs> Dobra. Już wam to pokażę, tylko dojedziemy do mety. Dobra. Pierwsze miejsce. Szybko klikamy następny. Dobra, dobra.